Dzień dobry drodzy Państwo. Dziś porozmawiamy o wyjątkowym zabiegu. Zabieg ten w salonie kosmetycznym nazywa się karboksyterapia, czyli terapia dwutlenkiem węgla. Paradoks? Cóż, w pewnym sensie tak, ponieważ zwykle mówimy wszystkim o tlenie i jego właściwościach leczniczych, a teraz o dwutlenku węgla. Co to jest? Dwutlenek węgla zawsze kojarzy nam się z hipoksją, to znaczy z niedotlenieniem, gdy trudno jest nam oddychać. A paradoks polega na tym, że w tym przypadku dwutlenek węgla jest niezbędny do nasycenia skóry tlenem. Karboksyterapia jest bardzo popularna w salonach kosmetycznych. Korzystając z tego zabiegu, oprócz przyjemności możecie uzyskać również natychmiastowy efekt blasku skóry. Eliminuje zmarszczki, sprawia, że koloryt skóry jest znacznie jaśniejszy i bardziej równy, czyli wyjściowy zabieg. Jeśli potrzebujecie szybkiego efektu dobrego wyglądu, karboksyterapia jest jak najbardziej polecana. Karboksyterapia znana jest jeszcze od czasów Hipokratesa. Swoim pacjentom, którzy mieli problemy ze skórą, przepisywał on kąpiele lecznicze w dwutlenku węgla oraz podawał do picia wodę nasyconą karboksyterapią. W latach 30. zabieg terapii karboksylowej zaczęto powszechnie stosować we Francji. Źródła overni są nasycone dwutlenkiem węgla. Ludzie zanurzali się w nich, aby pozbyć się wielu dolegliwości, związanych m.in. z chorobami skóry czy stawów. W Sienie we Włoszech dwutlenek węgla jest wykorzystywany do walki z nadwagą i celulitem. Okazało się, że wprowadzony pod skórę niszczy komórki tłuszczowe. Jednym słowem, dwutlenek węgla w terapii karboksylowej jest bardzo popularny. A co tak naprawdę dzieje się, gdy stosujemy tę terapię? W rzeczywistości dwutlenek węgla dostaje się do skóry i dosłownie dzieje się tak. Z punktu widzenia biochemii zachodzi następująca reakcja biochemiczna. Dwutlenek węgla dostał się do skóry. Następnie, w odpowiedzi na to, naczynia włosowate skóry gwałtownie rozszerzają się. Krew zaczyna krążyć znacznie szybciej. Ponadto powstają specjalne warunki. Zmienia się pH krwi na bardziej zasadowe. Pamiętacie, że o pH rozmawialiśmy podczas prezentacji serii biomika, to znaczy, są to wartości kwasowe. To właśnie pH przesunięte na stronę zasadową stwarza szczególne warunki, w których hemoglobina łatwiej dostarcza tlen do otaczających tkanek. I tak powstaje następująca sytuacja. Przepływ krwi jest znacznie szybszy, tlen dostaje się do otaczających tkanek, a skóra jest nasycona tlenem dosłownie natychmiast, od wewnątrz. I w rzeczywistości mamy do czynienia z terapią tlenową karboksyterapią. Nawiasem mówiąc, z naukowego punktu widzenia, efekt, gdy pod wpływem dwutlenku węgla tkankom oddawany jest tlen, nazywamy efektem Bora. To znaczy, od czasów Hipokratesa do naszych czasów absolutnie wiadomo, jak działa terapia karboksylowa. A teraz zabieg wykonywany do tej pory w salonie można przeprowadzić w domu. Do tego zabieg karboksyterapii możesz zrobić w dowolnym czasie, wtedy, gdy chcesz dobrze wyglądać. Nasycamy skórę tlenem, dwutlenkiem węgla. Sekret tkwi w bąbelkach. Biorąc pod uwagę, że jest to zabieg najczęściej wykonywany w salonie, wymaga on uwagi. Należy ściśle przestrzegać zaleceń. Teraz pokażemy, jak poprawnie wykonać go w domu. Są pewne niuanse. Podczas nanoszenia preparatu na skórę mogą pojawić się nieprzyjemne odczucia, takie jak delikatne ukłucia, mrowienie itd. Zachodzi gwałtowna reakcja powstawania pęcherzyków. To w nich tkwi sekret. Równocześnie z reakcją chemiczną w skórze zachodzi reakcja biochemiczna, to znaczy ma miejsce intensywne nasycenie. Nie należy się obawiać tego procesu. Przystąpmy zatem do zabiegu karboksyterapii. Jak prawidłowo go wykonać? Teraz pokażemy wam wszystkie niuanse i szczegóły. Na początek, oczywiście, musisz zebrać włosy, aby nic nie dotykało twarzy. Możesz założyć opaskę lub na przykład użyć czepka. Pamiętamy o właściwej taktyce i strategii w pielęgnacji skóry. Skóra powinna być szczególnie czysta, w tym celu możecie użyć dowolnych preparatów do oczyszczenia skóry. W naszym przypadku jest to mousse Oxyology. Jest idealny dla skóry normalnej. Jeżeli jednak skóra jest spierzchnięta, co może oznaczać hiperkeratozę, użyj bardziej aktywnego preparatu z serii EXPERT który zawiera enzymy z granatów i pomoże dokładniej oczyścić skórę z martwych komórek. Tak więc karboksyterapia rozpoczyna się od procedury oczyszczania. Wszystko jest proste. Wyciskamy trochę musu, nanosimy go na skórę, przestrzegając zasad nakładania preparatów wzdłuż linii masażu. Głównym zadaniem tej procedury jest nie tylko oczyszczenie, ale i usunięcie martwych komórek znajdujących się na powierzchni skóry. Ułatwiamy w ten sposób dostęp dwutlenku węgla, a następnie tlenu do głębszych warstw skóry. Szczególnie w domu zmywanie twarzy może być bardziej dokładne. Możecie to zrobić same przed lustrem, krugowymi Okrągłymi ruchami lekko wcieramy preparat, starannie rozprowadzając go po całej powierzchni. Można nawet pozostawić go na parę minut, szczególnie jeśli używasz preparatu enzymatycznego. Piana oczyszcza skórę powierzchniowo. Martwe komórki znajdujące się na powierzchni skóry również zostaną usunięte. Oczywiście zasada czystych rąk również obowiązuje. Co prawda nie pokazałam Wam dezynfekcji rąk, ale miała ona miejsce. Doskonale wiem, jak pracować z klientami. Dlatego bardzo starannie zmywamy preparat. Zmywamy go zarówno za pomocą wacika, jak i naszej gąbki z dużą ilością wody. W naszym przypadku używam wacika, ponieważ gąbka z punktu widzenia higieny powinna być tylko do naszego prywatnego użytku. Ponieważ używanie gąbki jest zabronione w salonach kosmetycznych, nie ma obawy, że czyjaś gąbka zostanie użyta do Twojej twarzy. A więc zmywamy skórę. A następnie dokładnie ją osuszamy. Dodatkowo możesz również przetrzeć skórę lotionem do twarzy, ale nie jest to konieczne. Do osuszenia skóry zwykle używa się cienkich chusteczek kosmetycznych, ale w zasadzie możesz użyć tego, co masz. Złóż chusteczkę w trójkąt i po prostu osusz twarz. Tak będzie po prostu wygodniej nakładać preparat. A teraz sama procedura. Mamy trzy pojemniki. Krok pierwszy, krok drugi i krok trzeci. Co robimy? Krok pierwszy. Otwieramy preparat. Ten był jeszcze nieużywany. Możesz go po prostu nałożyć dłońmi, palcami, ale ponieważ przestrzegamy zasad higieny, nanosimy go za pomocą pędzla. Niewielka ilość preparatu, krok pierwszy, to ta biała emulsja. Rozprowadzamy niewielką ilość preparatu, ale nakładamy znaczną warstwę. Powinna być widoczna. Co to jest? Emulsja zawierająca sepitonik, kompleks mikroelementów i preparaty, które teraz rozpulchniają powierzchnię skóry. Zabrakło mi. Mamy więc pierwszy krok. W tej chwili zachodzi bardzo ważny proces. Następuje rozpulchnienie warstwy rogowej na skórka. Wiecie, że na powierzchni skóry znajduje się warstwa rogowa na skórka, którą uznaje się za względnie martwą. Musimy ją rozmiękczyć, aby wpuścić tlen. Następnie krok drugi. Nawiasem mówiąc, emulsja ta ma odczyn zasadowy i gdy pH zyskuje wartość zasadową, mówiłam już o tym, zabieg przyczynia się do łatwiejszego wnikania tlenu w otaczające tkanki. Bierzemy teraz krok drugi. To jest żel, żel, który również nawilży skórę. A teraz zaczyna się najciekawsze. Co widzimy? Widzicie, na powierzchni skóry zaczynają tworzyć się bąbelki, czyli pęcherzyki dwutlenku węgla. Pacjent odczuwa lekkie mrowienie i ma wrażenie, że coś się dzieje na skórze. Nakładamy bezpośrednio na warstwę kroku pierwszego. Preparatu nie zmywamy, ponieważ w tej chwili na powierzchni skóry zachodzi gwałtowna reakcja i uwalnia się dwutlenek węgla. Teraz można masować skórę, jeśli odczucia są wystarczająco komfortowe. Jeśli nie odczuwasz intensywnego mrowienia, wykonujemy okrężne ruchy, aby dwutlenek węgla aktywniej wnikał w głębsze warstwy skóry. Wszystko rozprowadzamy ruchami masującymi. Widzicie, ominęłam okolice powiek. Możesz również nanieść preparat na skórę wokół oczu, jeśli Twoja cera nie jest zbyt wrażliwa. Pozostawmy maseczkę z bombelków, które utworzyły się na powierzchni naszej skóry na od 5 do 15 minut, w zależności od wrażliwości skóry. Wykonałyśmy więc zabieg, ale to jeszcze nie koniec. Krok pierwszy środowisko zasadowe stwarza warunki do lepszego wnikania dwutlenku węgla, a następnie tlenu z hemoglobiny w otaczające tkanki. Krok drugi to środowisko kwasowe. Rozpoczyna się tu uwalnianie dwutlenku węgla. Po odczekaniu od 5 do 15 minut, w zależności od wrażliwości waszej skóry, należy zmyć to, co wcześniej nałożyłyśmy. Następnie możemy przejść do kroku trzeciego do nałożenia maseczki tlenowej. Jeżeli skóra nie jest zbyt wrażliwa, możemy zrezygnować ze zmywania. Z reguły zalecamy, aby nie ryzykować, jednak zmywać i usuwać to, co zastosowałyśmy wcześniej. Można to po prostu zmyć wodą lub osuszyć. Wodą zmywamy, jeśli skóra jest bardzo wrażliwa i odczuwacie pieczenie. Jeśli nic się nie dzieje, wystarczy delikatnie usunąć chusteczką wszystko, co pozostało z bąbelków na powierzchni skóry. Jak widzicie, twarz już się trochę zaróżowiła. Nasza modelka ma skórę całkowicie normalną. Łatwo więc nosi ten zabieg i nie odczuwa żadnych nieprzyjemnych skutków. Dla wygody, jak już mówiłam, chusteczkę składamy w trójkąt, aby łatwiej było osuszyć skórę. Właściwie usunęłyśmy już wszystko. W domu, powtarzam raz jeszcze, o wiele łatwiej jest to zrobić samej, czyli spłukać wodą lub po prostu osuszyć. A teraz zastosujemy maseczkę tlenową. Właściwie można ją nakładać palcami, ale wygodnie jest to robić za pomocą pędzelka. Bierzemy pędzelek i nakładamy maseczkę tlenową, która jest dosyć gęsta. Maseczka zawiera główny składnik naszego kompleksu AquaFtem, perfluorodekalinę. Jeżeli pozostawimy ją na chwilę w miseczce, zobaczymy jak tworzą się bąbelki. Tlen z powietrza dostaje się do maseczki, dodatkowo nasycając ją tlenem. Ponieważ proces nasycania jest w toku, w tym momencie możesz odczuwać mrowienie lub ukłucia. Jeśli nie czujesz się komfortowo, możesz odczekać 2-3 minuty i natychmiast ją zmyć. Jeśli odczuwasz przyjemne ciepło i lekkie mrowienie, możesz ją pozostawić. W gruncie rzeczy ta maseczka nie wymaga nawet spłukiwania. Możesz nawet położyć się z nią spać. Gdy wchłonie się, usuwamy tylko resztki z powierzchni skóry. W zasadzie zakończyliśmy cały zabieg. Nasza modelka siedzi z maseczką na twarzy. Istnieje też inna opcja dla skóry bardzo wrażliwej. Jeśli już podczas mycia twarzy wodą odczuwacie dyskomfort, zabieg można wykonać. Trochę inaczej. W tym przypadku postępujemy w następujący sposób. Mieszamy wszystko razem w małej miseczce. Wyciskamy do tej miseczki krok pierwszy, następnie dodajemy krok drugi, mniej więcej w tej samej ilości. Dodajemy bezpośrednio tu, a następnie bierzemy pędzel i wszystko mieszamy. Widzicie, to jest gęsta piana, nasycona dwutlenkiem węgla, i właśnie ją naniesiemy w takiej postaci na skórę. Po dwóch, trzech minutach dokładnie zmywamy, jeśli skóra jest wrażliwa, i nanosimy krok trzeci maseczkę tlenową, co czyni ten proces jeszcze bardziej skutecznym. Teraz maseczkę tylko osuszymy. Nie będziemy jej zmywać, ponieważ skóra dosyć dobrze toleruje zabieg. Usuwamy więc pozostałości maseczki. I uważnie patrzymy na swoje odbicie w lustrze i cieszymy się całkowicie odświeżonym kolorytem skóry twarzy. Voilà! Pięknie, moim zdaniem, absolutnie cudowna skóra. Delikatnie zaróżowiona, gładka, wyrównany koloryt. Odczucia są bardzo przyjemne i faktycznie można już iść na bal, spotkać się z przyjaciółmi lub po prostu cieszyć się tym, że jesteś młoda i piękna. Tak więc karboksyterapia jest bardzo popularnym zabiegiem w salonie. Ponadto można z niego skorzystać nawet w gabinetach manicure. Przeprowadziliśmy dodatkowe badania, które pokazały, że wy. Wystarczy 5 zabiegów, aby uzyskać dosłownie następujące efekty. O 25% bardziej nawilżona skóra, o 19% bardziej elastyczna, a o kolejne 19% będzie mniej zmarszczek, staną się one prawie niewidoczne. Korzystaj więc z mega popularnego zabiegu nawet w domu. Nie musisz już iść do salonu. Każdego dnia możesz rozpieszczać się tymi wspaniałymi preparatami. Bądźcie piękne.